Na osobie i rodzinie, świadczona dla osób, tak jak powiedziałem, z tą aktywną, postępującą, niewyleczalną chorobą celem optymalizacji jakości życia. Opieka ta pomaga ludziom żyć jak najgodniej. Opieka hospicyjna leczy objawy, opiera się na indywidualnych potrzebach. Opieką tą są objęci pacjenci tylko z niektórymi chorobami. Są to choroby nowotworowe, choroby wywołane przez H I V, następstwa chorób zapalnych układu nerwowego, niektóre postaci niewydolności oddechowej i krążeniowej, tak jak kardiomiopatie, owrzodzenia odleżynowe, stwardnienia rozsiane. Ta, te usługi są finansowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Pacjent nie płaci za pobyt. W całości one są bezpłatne dla pacjenta i obejmują zarówno opiekę lekarską, pielęgniarską, jak i wyroby medyczne w leczeniu bólu, bo to jest bardzo często główna, główny problem tych pacjentów, opiekę psychologiczną, rehabilitację i badania diagnostyczne. Druga rzecz, która dzisiaj będzie, e, która została otwarta w tej części bloku, to jest rehabilitacja. E, no, rehabilitacja to jest przywrócenie sprawności fizycznej lub psychicznej pacjentowi w wyniku choroby, której doznał. Mm. Tą rehabilitację u nas na N F Z, i to jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach na N F Z, ona jest możliwa wtedy, kiedy, wtedy, kiedy pacjent posiada skierowanie od lekarza specjalisty. My mamy tutaj kontrakty w zakresie rehabilitacji ambulatoryjnej, ogólnoustrojowej i to są dzienne pobyty, oraz rehabilitacji kardiologicznej i rehabilitacji kardiologicznej w oddziale stacjonarnym, w pobycie dziennym i, i w oddziale stacjonarnym, co oznacza po prostu, że pacjenci u nas leżą tak jak na innych oddziałach. I to jest też dział tej rehabilitacji. Szanowni Państwo, dla porządku powiem, że nazywam się